Prawdziwa arystokracja wjeżdża na salony. Pierwszy raz w naszej ofercie Lexus L S czterysta trzydzieści, dwa tysiące piąty rok. Egzemplarz poliftowy, bardzo rzadko spotykany. Klasa sama w sobie. dwa tysiące piąty rok. Przebieg jak na te, jak na ten samochód, jak na ten model bardzo niski, sto osiemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów zaledwie. Te samochody naprawdę są z przebiegami powyżej trzystu, pięciuset, sześciuset. Możecie sobie prześledzić ogłoszenia, naprawdę sto osiemdziesiąt pięć tysięcy to jest ewenement. No może nie jest to przebieg tak jak z Japonii egzemplarze, ale jak na rynku europejskim jest to naprawdę jeden z niższych przebiegów. Wersja najbogatsza, President, też bardzo rzadko spotykana. Egzemplarz bezwypadkowy, sprowadzony od osoby prywatnej ze Szwecji. Jeden, jedyny właściciel od nowości. W historii mamy trzy osoby, w tym dwie firmy, firmy leasingowe. No auto petarda, naprawdę majestatyczne, duże, mega komfortowe, super wyciszone, no i mega wyposażone, ale do wyposażenia przejdziemy za chwilę. Jaram się strasznie tym samochodem.
Jest to wersja President, także mamy tutaj naprawdę full. Oczywiście nie ma wszystkiego, bo wszystko by było za pięknie, ale jest naprawdę bardzo bogato wyposażony egzemplarz. Tutaj skórzana tapicerka, prawdziwa skóra, naprawdę super, super wykonana, drewno prawdziwe, pamięć fotela kierowcy, w pełni elektryczny fotel. W pełni to znaczy, że możemy sobie regulować, wysuwać dolną część fotela, góra, dół. Możemy sobie odsuwać od tutaj. Może nie widać na filmie. Nawet zagłówek mamy elektryczny. Elektrycznie regulowana kierownica. Regulacja w dwóch płaszczyznach, góra, dół i przód, tył. Niestety góra, dół nie działa. Sprawdzaliśmy to, silniczek jest uszkodzony, silniczek jest niedostępny na tę obecną chwilę, także niestety nie możemy go wymienić. Skóry, fotele jak nowe, ale generalnie w tych samochodach nawet po przebiegu grubo powyżej trzystu tysięcy to też wygląda tak jak nowe. Mamy podgrzewane fotele, oczywiście wentylowane, regulowane zawieszenie. E, mamy tryb sportowy, tryb normalny, tryb komfortowy. Oczywiście w trybie sportowym raczej nikt tym autem nie będzie podróżował. E, roleta elektryczna szyby tyłu, rolety szyb bocznych, nawigacja, kamera cofania. Także jest to President dodatkowo doposażony, bo to nie było standardowe wyposażenie w kamerę cofania. E, z takich bajerów jeszcze, w co to auto jest wyposażone. No to jest wszystko, naprawdę wszystko sterowane elektrycznie. Możemy sobie nawet zrobić wentylację. Zobaczcie, jak nawie wychodzą. Wszystko w aucie działa, tak naprawdę oprócz e, regulacji kierownicy góra-dół. E, mogę pokazać. Kierownica się wysuwa, chowa. Niestety silniczek góra-dół nie działa. Jest to podobno bardzo częsty przypadek. Tak jak szukaliśmy tego silniczka, no to zdążyliśmy się zorientować, że, że jest to bardzo częsta przypadłość tego modelu. Elektryczny fotel pasażera, dwa kluczyki, system Keyless Go, dwa kluczyki zakodowane, jeden kluczyk musieliśmy dokodować, niestety był rozkodowany, dopisać do samochodu. Zostało to zrobione w A S O w Lexusie. Tak jak mówiłem, rolety szyb bocznych, tutaj mamy wersję President, więc mamy regulowaną tylną kanapę z pamięcią. Pamięć jest z jednej strony i z drugiej strony, czyli dla jednego i dla drugiego pasażera. A tak wygląda tył Lexusa L S-a. Naprawdę pełna petarda. Tutaj mamy całe centrum dowodzenia.
Możemy sobie sterować radiem, możemy sobie sterować kanapą, wysuwać ją do przodu, do tyłu. Proszę bardzo, jak się rozkłada. O, mamy już rozłożone siedzisko. W stosunku do lewego to widać. Yy, możemy sobie zamknąć roletę tylną. Możemy oczywiście się czegoś napić. Tutaj dla nowego klienta jest koniak akurat. Jakby trzeba było koniak schłodzić, to mamy lodówkę. Proszę bardzo. Auto jest naprawdę w super stanie, tu jest nic nie jest wytarte, przetarte, mega zadbane, wszystko serwisowane w A S O. Jeżeli ktoś szuka tego egzemplarza, no to wie, czego szuka i wie, że te auta tak naprawdę w środku to nie, nie noszą śladów zużycia. Auto dla prawdziwego prezesa. Na zimę mamy dodatkowy komplet kół. Tutaj opony bez kolcy, felgi w ładnym stanie, ale moim zdaniem kiepsko wyglądają, nie pasują do tego samochodu. Szwed dał, więc my też dajemy nowemu klientowi. Tutaj zestaw kluczy oryginalnych, nigdy nie używanych. Bardzo fajnie to jest schowane, pomyślane. Tutaj mamy taką wnękę. O, proszę bardzo. Także nawet o tym Japończycy pomyśleli. Lexus L S, każdy model był produkowany w Japonii tylko i wyłącznie. Czy na Europę, czy na Stany. To jest wersja europejska. Samochód wyjątkowy. Jeżeli chodzi o jakieś wady, wiadomo, że egzemplarz ma jakieś wady, bo jest to dwa tysiące piąty rok, więc mamy piętnastoletnie auto. Tak wygląda silnik. Słynna jednostka cztery trzy V osiem wolno ssąca. Podobno jak się postawi monetę, to moneta nie drgnie. Taka jest kultura pracy tego silnika. Tak jak wspomniałem już wcześniej, auto wyjątkowe ze względu na przebieg, ze względu na historię, że jest od pierwszego właściciela, ze względu na to, że jest to wersja President, czyli najbogatsza. Ma jakieś drobne wady, ma odpryski na masce, tak jak tutaj widać. Jeżeli chodzi o kwestie lakiernicze, lakierowany był prawy tylny błotnik. Tutaj przy zderzaku mamy zdjęcia, zarysowania, Szwed nam udostępnił. W serwisie w Lexusie było to robione, lakierowane był te, były też drzwi prawe, ze względu na to, żeby się nie różnił kolor. Także mamy dwa elementy tutaj lakierowane, ale mamy zdjęcia, dlaczego były lakierowane, także była to szkoda parkingowa, nic poważnego. Cena tego samochodu nie będzie niska z uwagi na wersję i na przebieg i pełną historię serwisową.
No z takim przebiegiem nie ma samochodu, tak? Aktualnie dostępnego w Polsce, także myślę, że model poliftowy czym się charakteryzuje? Kilkoma zmianami stylistycznymi i najważniejszą zmianą, że jest sześciobiegowy automat, a nie pięciobiegowy. I to też poprawia ekonomikę jazdy tym autem. Ekonomikę to w zależności tak naprawdę od stylu jazdy. Spalanie tego auta to jest w granicach piętnastu litrów na sto kilometrów. W trasie przy spokojnej jeździe prędkości autostradowej spokojnie można zejść poniżej jedenastu. No i komfort tego auta jest w sumie jeden z wyższych w klasie, tak? Także tutaj nie mamy za bardzo co porównywać. Możemy porównać Mercedesa S-klasę, B M W serii siedem, no ale tak majestatycznego auta jak, jak Lexus L S naprawdę próżno szukać i z tak dobrym silnikiem i tak niezawodnego. Te auta naprawdę robią po sześćset siedemset tysięcy i, i nic się z tymi autami nie dzieje. Skrzynie pracują automatyczne bez problemu, silniki tym bardziej, tak? Jakieś rzeczy eksploatacyjne. Auto wyjątkowe już w naszej ofercie, także zapraszamy. Właśnie odkryłem, że nasz Lexus ma funkcję masażu. Jeden tryb masażu. Możemy sobie przesunąć, rozłożyć kanapę. O. Możemy sobie podnieść zagłówek elektrycznie. Złożyć tylną roletę. Podgłośnić radio. Zmienić stację. Oczywiście klimatyzację zmienić, nawiewy. No i włączyć podgrzewanie tylnej kanapy. Mamy również pamięć tylnej kanapy, pamięć jest prawego fotela i lewego oddzielnie. Jeśli nam przeszkadza przedni fotel, możemy sobie go złożyć, przesunąć przód, tył i możemy założyć nogę na nogę. No fura konkret, naprawdę. Robi robotę.